Ładzina dzisiaj rano, czy w sumie wczoraj wieczorem jechałem nią na nockę. Jak widać, wracała łajza na lince, bo dojechała do szlabanów pracy i jak zgasła, tak nie odpaliła. No i paliwo śmierdziało, ogólnie paliwo było, więc podejrzenie było na aparat zapłonowy. Moje podejrzenie było na ceweczkę. Myślę, nie no, cewka, nie? Co się okazało? Zdjąłem kopułkę, patrzę, czy na pewno nie ma świecy, nie ma. Tata podszedł, mówi, ty, weź zobacz na ten palec. O, kabelek się zesrał. Wymieniłem palec, od strzała zapaliła. Robota w sumie trwała niespełna pięć minut, bo aparatów to ci u nas dostatek. Raz, dwa, trzy, czwarty w bagażniku. Jak tłoczki hamulcowe, tu jakiś gaźnik rozebrany. No ogólnie nawet lampy. O, zestaw uszczelek, nawet podgłowica jest. No ogólnie wszystko, nie? Taki urok starych samochodów. Nigdy nie wiesz, co się wydarzy. Zawsze jakaś przygoda. <laughs> Akumulator wychechłany wczoraj.